Witajcie ponownie, nazywam się Ania Stolicy-Nieprzecka, jestem specjalistą medycyny chińskiej, naturoterapeutą i współtwórcą marki zdrowazupa.pl. Dzisiaj opowiem Wam o tym, czym są kuracje zupami i co tak naprawdę znaczą, co mogą dla Waszych ciał i z czym to się je. No je się z zupami, jak się domyślacie. Tak naprawdę przez cały dzień, przez jakiś czas jecie tylko zupy. Jak wejdziecie na naszą stronę i zajrzycie sobie w kurację, to zobaczycie taki wybór. On się rozpoczyna od tego, czy jem mięso, czy nie jem mięsa. Czy jestem wegetarianinem, czy jestem tak naprawdę mięsożerny. Fleksitarianinem na przykład, czyli jem troszkę mięsa. I to jest pierwszy wybór. Ale kolejny, kiedy przechodzicie już dalej i wybierzecie, czy chcecie też zupy i soki, czy może kurację SIRT, czy samymi zupami, które polecamy Wam na jesień i zimę, to zobaczycie taki wybór jak tygodnie. I tutaj zachęcam Was do tego, żebyście zajrzeli, co możesz osiągnąć, do PDF-a dołączonego tam. Dlatego, że tak naprawdę to, jak długo będziecie korzystać z kuracji zupowej, zależy od tego, jakie macie cele. I o tych celach, o efektach chcę powiedzieć parę słów. Kiedy decydujemy się na kurację zupami, pierwszy tydzień to jest tak naprawdę tydzień wstępny. On pozwala przestawić ciało na inny sposób odżywiania. Czyli mamy coś takiego, że zaczynacie jeść zupy i pierwsze dwa, czasami pierwsze 3 dni mogą być po prostu trudne. Dlaczego? Dlatego, że odstawiacie cukier, odstawiacie gluten, odstawiacie laktozę. Również rezygnujecie z używek. Bardzo dobrze zrezygnować jest z alkoholu, z papierosów. To się często dzieje samo, bo kiedy ciało zaczyna się oczyszczać, to czujecie taki brak chęci i ono odrzuca po prostu to, co mu szkodzi. Ale w skrócie ten pierwszy tydzień to tak naprawdę również dla osób szczupłych, które nie chcą schudnąć, jest po prostu tylko i wyłącznie wstępem. Nie zmienia to jednak faktu, że już daje pierwsze efekty. Po tych 3-4 dniach zaczynacie czuć ulgę w jelitach, zaczynacie się czuć coraz lepiej. Jeśli waszym celem jest schudnąć, jeśli waszym celem jest przede wszystkim czuć się lepiej i wyzdrowieć i oczyścić ciało, to konieczne będzie przedłużenie tego czasu. I tutaj 2 tygodnie chciałabym porównać z 4 tygodniami kuracji zupami. Te pierwsze 2 tygodnie to jest utrata wagi około 3 do 4 kg. Wszystko zależy, czy to jest mężczyzna, czy to jest kobieta. I my, kobiety, jesteśmy złe na was, mężczyzn, dlatego że wy chudniecie po prostu szybciej. Chudniecie szybciej też dlatego, że macie zupełnie inaczej ustawiony metabolizm, ale też dlatego, że wasza wątroba się szybciej regeneruje i pozwala wam tak naprawdę spalać szybciej tłuszcz, pozwala wam szybciej dochodzić do siebie. I mamy takich rekordzistów, którzy wracają do nas i którzy są z nami od dawna, żeby utrzymać też wagę, kochają nasze zupy i schudli po 30-35 kg. Oczywiście w ciągu roku i to wszystko trwało nawet dłużej. Także no tutaj trzeba później to utrzymać, o czym oczywiście opowiem w kolejnych filmach. Ja sama schudłam 15 kg, zajęło mi to około 4-5 miesięcy.
spokojnej utraty wagi. Cały czas jestem w procesie, dlatego że w moim wieku, a mam prawie 50 lat, no chudnięcie po prostu może się wiązać z utratą po prostu wiotkością skóry, z utratą takiej gęstości, więc tutaj zalecam daleko idącą ostrożność. Kiedy jednak dostarczacie bardzo dużo płynów i dostarczacie wysokogatunkowe, wysokoodżywcze pokarmy, tak jak nasze zupy, które są gotowane z certyfikowanych składników, to bardzo trudno tutaj o taki efekt postarzenia. Jednak to ciało jest nam wdzięczne. Więc po 2 tygodniach jest to około 3-4 kg i można już mówić o pierwszym odtruciu ciała. Jeśli jednak macie choroby zapalne, takie jak choroby tarczycy, choroby związane z zapalne choroby tarczycy, choroby związane z jelitami, czy choroby zapalne stawów, to tutaj ten czas zdrowienia będzie dłuższy. I wówczas warto zdecydować się na taki miesiąc. Wtedy jednak musicie się liczyć z utratą wagi około 7-8 kg. I tutaj bardzo polecam osobom szczupłym, które chcą wyzdrowieć i chcą korzystać z kuracji zupowej, kontakt z nami. My zresztą piszemy o tym w instrukcji, że należy dojadać skrobią, dojadać troszkę ziemniakami, więcej kaszy, dokładać ryż. To już jest sprawa indywidualna, my tego uczymy, mówimy o tym, jak to zrobić, no bo oczywiście z takiej kuracji należy też skorzystać, jeżeli mamy cele zdrowotne. I to jest nasz główny cel, żeby namawiać Was do tego, żeby zadbać o swoje zdrowie, żeby sprawczo potraktować swoje ciało i jako projekt. I tym chcemy pomagać kuracjami. Także kuracja jako cel stawia sobie zdrowie. Wy macie po prostu być zdrowi, oparte jest na kuchni 5 przemian, jecie tylko zupy, to są zupy długo gotowane, które pozwolą zregenerować się, mówiąc po chińsku, elementowi ziemi, czyli wszystkim organom trawiennym, począwszy od żołądka, jelit, ale również śledziona czy wątroba, to są te wszystkie organy, które się bardzo nam odwdzięczą. W instrukcji do naszej kuracji dostaniecie pełną informację. Co tam znajdziecie? Oprócz tych zasad, oprócz efektów, o których mówimy i o których powiedziałam w dzisiejszym filmie, dostaniecie informację, co możecie pić. I tutaj możecie tak naprawdę pić wszystko. Odradzamy jedynie mocny alkohol, odradzamy w ogóle na czas tej kuracji alkohol. No, ciało jest wdzięczne, więc ono też Was poprowadzi w tym piciu. A to, co ja sugeruję, to jest zaczęcie dnia nie od kawy, tylko od kopru włoskiego, który pozwoli rozgrzać jelita, pozwoli żołądkowi zapracować, co będziecie czuli. Sugeruję picie polskich dobrych ziół. Mamy ich naprawdę bardzo wiele. Pokrzywa, która pozwala lepiej pracować nerkom i oczyszcza ciało, ale jest troszkę wychładzająca, więc tutaj ostrożnie. Także o tych ziołach wszystkich przeczytacie w naszej instrukcji. Chciałabym powiedzieć, że można dojadać w trakcie kuracji, ale bardzo ważne jest to, żeby to były rzeczy bez glutenu. Czyli jeżeli macie naprawdę ochotę, żeby coś zjeść, to niech to będzie do godziny 16 jakiś owoc. To może być upieczone jabłko na przykład, to może być jakikolwiek inny smoothie czy sok. Również można dokupić takie Bardzo wysokojakościowe smoothie u nas w sklepie. Możecie je sami sobie przygotować. Także naprawdę, jak już bardzo Wam się będzie chciało coś słodkiego, to polecam taki wynalazek jak daktyle. Najlepsze są daktyle Modjoul. Dosyć ciężko je kupić, ale można zamówić w internecie. Trzeba je trzymać w lodówce. To od razu mówię. I te daktyle, pół takiego daktyla zaspokaja zapotrzebowanie na cukier, więc bardzo Wam tutaj polecam spróbować. Także możecie jeść, ale muszą to być produkty bezglutenowe, pozbawione białego cukru. Oczywiście my w instrukcji mówimy, jak wychodzić z takiej kuracji, jak zmienić to pożywienie. Musicie później sobie przejść łagodnie, wprowadzić jeden stały posiłek, potem dwa stałe posiłki i warto już do końca życia gotować sobie zupy. Możecie sobie zostawić nasze słoiki, możecie kupować, tak jak wielu naszych klientów nadal, mniejsze pakiety i jeść sobie na śniadanie i na kolację zupę lub zamiennie. Tylko zaznaczam, podstawowa zasada naszych kuracji to jest wyłączenie czynników zapalnych, czyli zupełnie nie korzystamy z cukru, zupełnie nie korzystamy z glutenu i odstawiamy również laktozę. Wszystkie nasze zupy są tego pozbawione. Mamy certyfikat menu bez glutenu, jesteśmy sprawdzani. Nawet przyprawy, których używamy, to są certyfikowane przyprawy bezglutenowe, więc jedzą nasze zupy i nasze kuracje osoby chore na celiakię. Ale o czym chcę powiedzieć? O tym, że ta różnica między 2 a 4 tygodniami jest znacząca, również w efektach i również w tym, jak później będziecie się czuli i jaka trwałość będzie tego efektu. I bardzo, bardzo zalecamy Wam jedzenie zupy na śniadanie. Zacznijcie od tego. Zobaczycie, jak bardzo Wam odwdzięczy się Wasz żołądek, Wasza śledziona, matka wszystkich organów w medycynie chińskiej i Wasze po prostu ciała. Także polecam Wam ciepłą zupę na śniadanie, tak jak jedzą Azjaci, bo tam zupa miso czy inna zupa jest na śniadanie standardem. Dla nas jest to nowość, my jesteśmy kanapkożercami, a ja jednak tutaj sugeruję jedzenie zupy. Oczywiście mogą być to zupy gotowane przez Was, do czego bardzo, bardzo Was zachęcam.